Cześć, tu Gosia z kanału Zabawkowy Plan Filmowy. Witam Was serdecznie w dniu dzisiejszym Sandy, która jest tutaj. Hmm, przygotowała mi jakąś, jakiś kolejny challenge. Sprawdzimy, co teraz. Poprzednim razem miałam zagrać Good Pizza, Great Pizza. Wyszło mi tak, no powiedzmy, że średnio. Natomiast dzisiaj co mi przygotowałaś?
Yy, Roblox i gra Piggy.
Okej, ale co? Zamieniam się w świnkę, będę świnką jakąś fajną taką, czy jakie będę miała zadanie w tej grze?
No, zależy jak będzie.
Aha, czyli mogę być kimś dobrym albo kimś złym. Dobrą świnką albo złą świnką. No dobra, to jestem gotowa. Sprawdzimy. Przy okazji, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszamy do kliknięcia subskrypcji z dzwoneczkiem oczywiście, żeby nie pominąć naszych kolejnych filmików. Zapraszam, a ja już się szykuję, zobaczymy, jak mi ta gra pójdzie. Dobra, mam jakieś wybrać jakąś planszę?
Tak, obojętnie jaką.
Dobra, wybieram jedynkę. Niech będzie jedynka.
Wziąłeś najlepszą.
Najtrudniejszą.
Nie, najlepszą po prostu.
Aha, dobra, najlepszą. No to trzymajcie kciuki. Jesteś takim moim narratorem, będziesz mi trochę podpowiadać, dobra? Okej, bot, player, player, player.
Player.
Pyk. O nie, to się długo czeka. Znowu pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie bujaj się.
Nie powiem.
Spadniesz z tej piłki w końcu. No dawaj już tutaj. Jestem jako ty, Sandy Candy.
No.
No dobra, ciemno jest. Wysiadłam, policja mnie podwiozła. I już chcę iść. Szybciej, szybciej, szybciej. Bo muszę sprawdzić, czy tu mi się w ogóle uda przetrwać chociaż chwilę. Coś czuję, czyli tak, ja muszę uciekać przed tą świnią, tak?
Mhm.
Dobra. O, masz to jakiś, zobacz, do wyboru mam jakiś.
A, bo jesteś świnią.
Ja jestem świnia? Ale jesteś, ty jesteś świnka. Dobra, jestem mama świnia. I teraz co? Na razie czekam.
No i później będziesz zabijać ludzi.
Dobra. Boże, dlaczego?
Ja wiem, że chcesz.
Nie, ale to mam trzepać tym kijem ich tutaj?
No, klikasz, podchodzisz do nich.
Dobra, to mów mi teraz, ale wiesz co, Sonia, nie bujaj się tak.
Ja się nic nie mówię, spokojnie.
Spadniesz z tej piłki zaraz tutaj. Dobra, to czyli tak, czekam na moment... Boże, to jeszcze dziewięć minut?
Gra. To leciało.
I dobra, słuchajcie.
Chyba że wszystkich zabijesz.
Nie dość, że pierwszy raz, to od razu muszę być taka niefajna. Od razu jestem świnia, no. To ju, już idę, dobra, idę po schodach.
No to jest...
A czym uderzam w ogóle? Jak to?
Po prostu wchodzisz w człowieka.
O Boże, tylko najpierw to trzeba umieć chodzić.
W rasę ludzką.
Nie. O, o!
No i już zabiłaś.
Boże! Co to był za krzyk? Ja się bardziej... A jak mam tutaj się schylić? Naciskam?
Nie, nie da się tu.
Nie ma, świnia się nie schyla.
No.
Boże, po ścianach piłuję sobie twarz. Dobra, słuchajcie, dam radę, ale to nie było miłe skrzywdzić to biedne dziewczę. Tutaj idę, idę, idę.
Taka rasa ludzka już taka jest.
Boże, słuchaj, ale trochę się tak... Sama się boję siebie. Nie wyglądam dobrze w tym. Ja w ogóle nie umiem tu wyjść, patrz, no normalnie wącham ściany. Jezu, przejść... Nie! Najgorsza świnia w mieście po prostu. Są jacyś ludzie w ogóle? Hello! Spoko, nic się nie dzieje. Ja jestem słaba jako świnka, więc nie bójcie się. Nie musicie się ukrywać. Ty, a w ogóle wiadomo, gdzie ci ludzie się ukrywają, bo to tak może trwać trochę.
No jak, jak ludzie, ten kto zgni, zginął.
Nie. Dobra. Boże, naprawdę, jak wy to robicie?
Zginął.
A tu nie można jako... O, ty, jakoś inaczej się ruszam teraz. I tam może ktoś będzie. Dobra, chociaż nie jest tak źle. Jeden punkt zdobyłam, jedna osoba, a teraz to może być tak, że nikogo nie znajdę. A oni się gdzieś chowają. O, ty, ciuciu, ktoś tu wszedł?
No, gdzieś, gdzieś wszedł.
Boże. Gdzieś ktoś wszedł. A jak drzwi otwieram? To nie są drzwi.
Klikasz na nie.
Boże. Jak wy dajecie radę? Przecież ja tu spadnę stąd. Patrz, ja po, płot, po płocie, po schodach w ogóle. No, chodź. Moja świnia lubi wąchać ściany. No i to samo. Proszę bardzo.
I know.
O, jest. Jest, jest, jest. O no, o no. Nie, biegnę do ciebie. Jezu, jakie emocje.
Kill.
Ja cię złapię. Co ona mi pisze? On coś pisze, mówi. Jezu, ci ludzie tak biegną, że śmieją się ze mnie. Jestem krzywa świnia. Nie no, po prostu takim tempem to ja mogę, wiesz co? Sandrunia normalnie... Mm, uciekł mi. Uciekł mi, uciekł mi, uciekł mi. Zaśmiał się ze mnie prosto w twarz. Mój skoszony nos. No i co? Nie mogę wyjść. Wpadłam w ścianę znowu. Czy ty też tak wpadasz w ściany?
No. Tak. Czasami.
Jezu, to jest trudne. To jest naprawdę dla mnie trudne. Ja bym sobie chętnie coś zjadła, a nie szukała tych postaci. Nie ma! A w ogóle ile tu osób gra? Może jestem sama?
Nie. Już by był ten.
Idę tam, tu was dorwę. Tylko jak dojdę oczywiście. Dobra, drzwi ładnie pachną, super.
Bad mimik.
Mm. Dobra, kręcimy się tutaj tak, proszę bardzo, już nie. O, o, o ty, znowu ty mi tu biegniesz. Jezu, on jest tak szybki, że ja nie daję rady. Sandrunia.
Dasz radę.
Przecież to w ogóle, co ja teraz robię? Wącham sobie stopy. Jezu, sinku. Nie, zajrzę sobie zaraz pod spódnicę i będzie tyle. Teraz, dobra. Idę tu. Dobra, daję sobie jeszcze dwie minuty. Jak mi to nie wyjdzie, to będę prosiła inny zestaw gier. Bo normalnie po podłodze teraz.
Co się dzieje? W ogóle się gubię. Jezu, to wy naprawdę jesteście zdolni. Ty, ja w ogóle nie mogę trafić w drzwi. Sandiś.
Dasz radę.
Gdzie jest jakaś postać? Tamta, chociaż nie ma takiej... Gdzie jesteś? Nie ma takiej mega porażki, bo jedną udało mi się zdobyć.
No.
Nie, no słuchaj, kręcę się tutaj, to w ogóle nie ma co. Nie ma co. Można to wyjść na dwór?
No.
Ej, świnka, ładne masz oczy, ale co z tego? Słabo chodzisz. Nie możesz trafić nawet do drzwi. Idę tam. Ten jeden to po prostu ze mnie się chichra chyba.
Otworzyli chyba drzwi.
A, czyli generalnie zrobili mnie w bambuko. Nie no, słuchajcie. To jest naprawdę, to jest trudna sprawa dla mnie. Chyba się poddam. Normalnie poddam się. Sandrunia, nie mogę stąd wyjść. O, jest! Tu, tu, jesteś! Jezu! Zamiast na niego, to po prostu wpadłam w ścianę. On widzi to, że ja przecież wącham ściany. To w ogóle jest... Biega i się śmieje ze mnie. To musi być jakiś specjalista. A ja się mogę gdzieś tu przyczaić?
Cheater.
Dobra, fajnie. Mm, o, jaka fajna ściana. Mniam, mniam. Powiem Ci tak. Za minutę się poddaję, to jest po prostu za trudne dla mnie. Przynajmniej w tym temacie. Tu. Wszystkie ściany obwąchane i chyba nie dam rady. Cztery minuty zostały.
No.
Hmm, dobra, może ktoś mi wpadnie w nos, a nie ja w ścianę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Gościu przewalił krzesła. Por... Weź, tu jest coś do jedzenia. Mogę zjeść sobie tą pizzę?
Nie.
To było coś fajnego. Znowu ściana, znowu nos w ścianie. Nie no, świnia. Żeś się tutaj nie popisała. Nie, nie dam rady. O, ktoś wyszedł. Tik, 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 tik. O ty, gościu, normalnie jak mi lata, zobacz. Jezu! Weź, ja się tak denerwuję, że aż gęsią skórkę mam. Normalnie nie, no. On widzi chyba to, że ja jestem taka słaba w tym, co? Przecież on normalnie stanął i zrobił tak i pobiegł. Mm. Drzwi się otworzyły. Ja się bardziej boję po prostu ich niż oni mnie. O, dobra. Chyba w ten sposób zostaniemy. Bo game over. Ok, jest game over, czyli generalnie moja świnia dała plamę.
Moja świnia dała plamę.
No niestety, nie udało się.
Roblox w tym akurat wydaniu wydał mi się niestety za trudny. Nie jestem dobrą świnką, to znaczy właściwie jestem dobrą świnką, ponieważ nie skrzywdziłam dużo osób, ale myślę, że niektórzy tak jak tutaj potrafią załatwić całą drużynę. Mi się nie udało, ale mam nadzieję, że na pocieszenie dacie mi łapkę w górę, tak żeby mój świński nosek był zadowolony. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie, subskrybujcie nasz kanał. Do kolejnego filmiku. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Pa! Dzięki bardzo. Hmm, szkoda, że się nie udało, ale trudno.
Udało.